Dzień dobry, dzień dobry, witajcie serdecznie. Dzisiaj poniedziałek, początek bardzo krótkiego tygodnia, ponieważ na koniec tego tygodnia mamy upragniony przez wszystkich długi weekend. Myślę, że na który wszyscy zasłużyliśmy i myślę, że na który pan Custom zasłużył również.
Drodzy widzowie, pamiętajcie, że za 10 tysięcy wyświetleń pod filmem jeden z komentujących otrzyma 250 zł, za które zatankuje swój piękny wóz. Nie zapomnijcie o subskrypcji oraz lajkaczu. Zapraszam również na Instagrama po jeszcze więcej motoryzacyjnego kontentu. Strzała!
Dlatego ten trzydniowy tak naprawdę tydzień będzie bardzo, bardzo, bardzo intensywny i w sumie taki zamykający pewne etapy, rozpoczynający kolejne, podsumowująco rozpoczynający. Przejdźmy do konkretów. Co tu się będzie działo? Jak pamiętacie, zostało oddane Scirocco, zostało przewieziona od dołkarza, czyli z PDR-ki, została przywieziona Q3. I plan jest taki. Dlaczego ta Q3, dlaczego to wszystko, dlaczego w takiej kolejności? Musiałem mieć Q3 tutaj dzisiaj, najpóźniej rano, ponieważ dzisiaj będziemy w niej wyciągać silnik. Dlaczego będziemy w niej wyciągać silnika? Dlatego, że jutro wieziemy ją do blacharza. Dlaczego wieziemy jutro do blacharza? A dlatego, że jutro jedziemy do tego blacharza po odbiór Audi A5. I teraz, żeby była jasna sytuacji, to nie jest tak, że to auto zaraz zostanie naprawione i za 2 czy 3 tygodnie ono będzie. Nie, <clears throat> do tego blacharza jest jakiś tam kawałek, nie jeżdżę tam przy okazji. Chodzi o to po prostu, żeby to auto już tam sobie stało. Wróci za około miesiąc, tak myślę, z grubsza. Są tam dwa samochody do zrobienia, licząc na każdy po 10 dni, plus na mój 10 dni, daje nam to miesiąc. Także to jest rzecz, od którego chciałem zacząć. Kolejne rzeczy, ta piąteczka, która już pali, ma zalany płyn chłodniczy, nie została co prawda rozgrzana, ale za chwilę to zostanie zrobione. Kolejna rzecz to Q4. No i właśnie, zrobimy teraz tak, zjedziemy sobie tą piątką, wjedziemy Q4, trzeba przeczytać numer zwrotnicy, zamówimy zwrotnicę, jakby się udało, to dzisiaj wyciągam silnik w Q3, a jutro wymieniamy zwrotnicę w Q4. Przyjechały posiłki, także bierzemy się do pracy, a my widzimy się już za chwilę. Co my tu mamy? Silniczek, o, zawieszenie już jest wyjęte. Tamte wały to wszystko już podkręcałeś?
Tak, no przecież.
Panie, kurde. Ale faktycznie, jak się to zawieszenie odejmie, to jest dużo lepszy tam dostęp do tego wszystkiego, prawda?
Tak.
Trwa teraz rozbieranie tutaj od góry. Za chwilę wyjeżdżamy z motorem. Zakładamy zawieszenie, a auto można będzie wpakować na lawetę i niech sobie stoi. Jutro zostanie zawiezione i... No i chyba tu trzeba będzie odkręcić go ze skrzynki bezpieczników. To trzeba do góry to pociągnąć. To jest jakiś ząbek gdzieś, chyba tu śrubokręcik trzeba włożyć. Nie wiem, czy to nie będzie za krótkie. A może spróbować. Tak, za krótkie.
No zobacz tym.
No to popatrz, popatrz. Od góry, od góry. A, bo właśnie.
No prawie, prawie, o. Dobra. I teraz co ty chciałeś to odkręcić? No, bo ta wiązka też zostaje z silnikiem, czyli odkręcić o to. Nie, to. Zobacz, to czarne idzie do... No bo złapałem nie to, co trzeba. Ja działam dalej z wiązeczką. Silniczek już jest poza kabiną, poza komorą i bardzo elegancko. Natomiast teraz co działamy? Teraz z powrotem trzeba założyć zawieszenie, żeby to auto dało się na przykład załadować na lawetę. To w Q3, a co przy A3? Przy A3 też troszeczkę do przodu. Jest już założony ten modulik, podłączony, schowany o tam, nie widać go. O, tam schowany w tym otworku. Co fajnego, takie nawet szczegóły jak podświetlenie tego przycisku jest, działa, to super, lubię takie rzeczy. No i teraz trzeba podłączyć jeszcze ten modulik, czyli to do tego, a tutaj zasilanie i masę. I będziemy mieli kompletny działający system. Będziemy testowali, czy rusza klapami, czy nie rusza klapami. A to za chwilę. Kuku. A gdzie mamy silnik? Nie mamy. Jesteśmy gotowi do wystartowania do blacharza. Blacharz jest gotowy do oddania przedniego samochodu. Bez tego pakujemy autko i jedziemy na małą wycieczkę.
Dzisiaj środa, dzień tuninga. Co teraz goni? To chyba Audi Q4. A to elektryk. To niedługo się bateria wyczerpie i pewnie wystanie. Miejmy nadzieję, że tej baterii wystarczy, żeby dojechać do pana Dołkarza, ponieważ czeka to auto naprawa BDR. Co dalej? Pamiętacie, jak dobrze pamiętacie, bo jeden przed chwilą ostatnim autem, które ładowałem na lawetę, to była trójeczka. I plan był taki, że zawiozę trójkę do blacharza, potem był taki, że tak powiem, pośpiech, a przyjadę z A5. No, tak nie do końca to wyszło, ponieważ po oględzinach A5, przypominam, no, to jest to nowy blacharz, z którym, że tak powiem, współpracę dopiero się nam deklaruje. Poprosiłem go, żeby tam parę niuansików zostało poprawione. Byłem w poniedziałek z trójką no, A5 już wiem, bo wczoraj dostałem zdjęcia, że piątka poprawione zostało, nie to by się tak nie podobało. Powiedział pan blacharz, że to są klienci wymagający. Dzisiaj zresztą na powrocie podjedziemy, obejrzymy tą piątkę. Ja wymagający to też, ale ja jestem wymagający, bo wiem, że wy jesteście wymagający. I bardzo dobrze, drodzy widzowie, co odbieramy od tego Łukasza, bo oczywiście to nie może tak być, że pojedziemy, coś zostawimy, a nic mu nie zostawimy, coś zabierzemy, a nic mu nie zostawimy. Zostawimy mu czwórkę, zabierzemy A trójkę. Oj, z tą A trójką to było pracy dużo, powiem wam. Widziałem, odbierając trójkę i nagrywałem wam z tego materiału, bo sobota to jest taki dzień, że Dołkarz Nie pracuje, dlatego nie chciałem tego wszystkiego wydłużać, ale widziałem, że już rozpoczął pracę nad A3 i wiem, że ona już wczoraj była gotowa. Narobił się tam biedaczek, ale widziałem, że naprawdę no warto. Uratował parę elementów, nawet jeżeli coś tam nie trzeba malować, nie trzeba będzie malować w całości, tylko na przykład cieniować. Także to była bardzo, bardzo dobra decyzja, żeby tam pojechać. Czyli tak, odbierzemy sobie Q3, A3 sobie bierzemy do lekarza. Kolejny krok, dojedziemy z tą A3 do malarzy. Od malarzy odbieramy białą Q5, którą nie wiem, czy tutaj prezentowałem. Ja tak tylko trochę pomagam, jestem supportem, to jest projekt pana Customa Seniora. Zwozimy tę Q5 na bazę do pana Customa Seniora. Kolejny etap, który dotyczy już mnie, to na powrocie zabieramy Audi A7, w którym też poniekąd uczestniczę. Jest to projekt, którym supportuję mojego partnera, który mi lakieruje samochody. Ma takie auto, naprawia je i po prostu poprosił mnie, czy by tego samochodu nie złożył. Oczywiście z przyjemnością złożył ten samochód. Także to będzie na lawetcie w drodze powrotnej. W tej właśnie drodze powrotnej jedziemy, obejrzymy sobie A5. Jak będzie jasno, coś nagramy, jak będzie ciemno, nie będziemy nic nagrywać, bo i tak nic nie będzie widać. Obejrzymy, rozliczymy się, a po powrocie chwili wolnego pojedziemy sobie, odbierzemy tą A5. Już, że tak powiem, bez obecności pana blacharza, bo tam jest taki większy kompleks przemysłowy, można wjechać. Widziałem zdjęcia, te rzeczy, które mi się nie podobały, są poprawiane, także jestem zadowolony. No i miejmy nadzieję, że to będzie taki przyczółek na dłuższą współpracę. Oczywiście w tle gdzieś tam jeszcze jest S3, 8Y, to inny pan blacharz. No nie jest tak, można powiedzieć, terminowy i słowny jak był. Zobaczymy, czy się wybroni jakością pracy.
Dobra, jesteśmy na przystanku numer 1, także zostawiamy Tronika. Tam już czarne Audi czeka, opłacone. Bierzemy statywik, jednym zjeżdżamy, drugim wjeżdżamy, a potem będziemy oględzać, jak to wyszło. Ale powiem wam, już wiem, że jest fajnie. Naprawdę ten czarny samochodzik, zwłaszcza ten, wyglądał średnio mocno, a teraz wygląda bardzo, bardzo fajnie. Czarne Audi już na pokładzie. No ładnie jest, powiem wam, tu ten samochodzik, o, bo powiem wam, ja bym w ogóle to, co jest niekonieczne, to bym nie malował, bo szkoda, bo jest w oryginale. Są jakieś drobne dziureczki, plamki, o, tak jak to. Może bym to pozaprawiał, a może bym w ogóle tego nie ruszał. Tylny zderzak oczywiście to jest do malowania, ale ogólnie to powiem szczerze, autko jest bardzo ładnie ogarnięte. Są tu jakieś centki, o, tego typu, tak jak tu, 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 ale ogólnie to tak jak powiedziałem, jest spoko. Ja bym tutaj tylko pomalował maskę, bo maska jest śmieciem, nie widać tego teraz. Z tej strony to nie ma tragedii, z tej strony natomiast jest lipa, maska jest tu przełamana, błotnik już jest kupiony. Błotnik, maska, drzwi i tamten błotnik, zderzak przedni, tylny, zamknięty temat. Nie ma co cudować, bo jakby tak bardzo chcieć, to jeszcze trzeba by było przemalować drzwi, lewy przód i I lewy tył, ale wiadomo, auto swoje lata ma, swoje kilometry ma, nowe nigdy nie będzie. Nie wiem, jakie tam ma zapędy właściciel, ale to jest moja jakaś tam rada. A jak zrobimy, to zobaczymy. Ruszam w dalszą drogę i widzimy się już niedługo. Q4 zostawiona, jak widzicie zresztą, i widzimy się już niedługo przy kolejnym rozładunku, a następnie załadunku. Co to będzie? Oj, to będzie się działo. Jak zobaczycie, co to będzie, to padniecie. No to patrzcie.
Jak widzieliście, przed chwilą miało miejsce załadowanie piąteczki, którą też odbierałem od panów malarzy. To jest projekt pana Customa Seniora. Przed nami trzeci przystanek dzisiejszego dnia, mianowicie dobrze poinformowanego źródła wiem, że pan blacharz od Audi S3 8Y przez mnie tutaj złapane wstawił S3 na ramę. No i coś tam już zaczęli przygotowywać, tak dalej, tą ćwiarteczkę rozwiercać, to co zostało, to co będzie potrzebne, już zostało przygotowane. I właśnie jedziemy, że tak powiem, popatrzeć co i jak. Spytałem, zadzwoniłem grzecznie, czy mogę sobie przyjechać, popatrzeć. Powiedział, że jak chcesz, to wpadaj. No dobra, to wpadam, jedziemy oglądać S3. Także widzimy się za chwilkę na miejscu.
Czyli dobrze, że takie coś kupiłem, a nie, że użympolone gdzieś wcześniej. No. No. Tu wjedziesz, tu jest podspód, tak? No to faktycznie będzie fajnie. No dobra, no ładnie. Idziemy, nie zdradzamy tajemnic. A i tu jest, widzicie, to będzie pyk, pyk, pyk. Tu będzie pyk, pyk, pyk. O, to będzie wymienione. No fajnie, ładnie. Podłużnica z kielichem, ale nie ćwiartka, bo ćwiartka to była tu i tu. Elegancko.
Dla was to chwilę, dla mnie, jak widzicie, jest już ciemno, minął cały dzień. No nie nagrywałem wszystkiego, bo nie wszystko było godne uwagi, a teraz jak przyjechałem po A7, która tam z tyłu za mną jest, tak by the way, to było już ciemno, po prostu ciemno, zmęczony, późno. Wracam do domku, generalnie fajnie, bo widzieliście strójeczkę, we strójce jest progresik elegancki, powiem wam. To właśnie odróżnia dobrego blacharza od pachciarza. Zobaczcie, tam w tej strójce, tam nie będzie jednego prostowanego elementu, rozumiecie? I o to chodzi właśnie. Powtórzę, już wielokroć to powtarzałem, kto tu ogląda, czy jakieś shortsy, czy relacje, czy te materiały na YouTube. Jak ja słyszę, że auta nie można spawać, kiedyś w programie, w jakimś tam odcinku Micha, on do mnie, on mówi, że ściana boczna auta jest odlewana. Ona jest tłoczona i to jeszcze jest tłoczona na zimno, do tego jest specjalny rodzaj blachy, ale mniejsza z tym, bo akurat poszycie boczne to nie jest element konstrukcyjny. Mówimy o podłużnicach. Słuchajcie, mosty spawamy, samoloty też niektóre elementy są spawane, okręty podwodne spawamy i słuchajcie, jeżeli jest coś zrobione dobrze, ale nie, no podłużnic się nie spawa. Słuchajcie, no przepraszam, chyba że to jest samochód zabytkowy, no to wtedy już się spawa i wtedy już jest stacja, jest bezpieczny. Słuchajcie, wszystko można ulepić. Spawanie spoiny to jest normalnie opracowana inżynierska technologia łączenia dwóch elementów. Jeżeli jest to zrobione dobrze, To nie ma się czym przejmować. Oczywiście zgrzewanie nad spawaniem ma pewne plusy, ale spawanie też ma pewne plusy. Z jakiegoś powodu używane jest zgrzewanie, nie spawanie w produkcji seryjnej. Przede wszystkim dlatego, że zgrzewanie jest szybsze, mniej ściąga materiał, mniej się ten materiał nagrzewa i generalnie w procesie łatwiejsze jest do kontroli, w procesie takim technologicznym produkcji seryjnej. Spawanie jest tak samo dobre jak zgrzewanie blach, także tutaj ja nie widzę żadnego minusa, a jedyne co faktycznie podłużnic spawać się spawa, można spawać, nawet jak kiedyś mówię, jak mnie najdzie, pokażę wam technologię naprawy uszkodzonego noska podłużnicy w takiej platformie MQB czy w MQBE, bo normalnie ucinają podłużnicę, dostawiają nową, która jest kupiona na przykład cała tam 75 czy tam metrowa, kupiona jest w serwisie nowa i normalnie ucinają tyle, ile potrzeba, ciach prostą linią, dospawają dookoła, spawują, koniec. Kluczowym elementem po takim zabiegu jest co? Zabezpieczenie tego wszystkiego. Tak, żeby odpowiednio zabezpieczyć woskami, żeby wszystkie szczeliny ten wosk powpływał, żeby tam nie stała woda, żeby ten spaw, bo z zewnątrz pomalujesz, no nie będzie korodował, ale w środku, tam gdzie w tych profilach wilgoć się skrapla, tam on będzie korodował. Koniec tego wykładu. Jak ktoś by chciał ze mną kiedyś wejść jeszcze w polemikę na ten temat, to zapraszam, ja chętnie podyskutuję. Moi drodzy, zajebisty dzień. Nie zrobiłem jednego planu z mojej listy, którą miałem na dzisiaj, jednego punktu z tej listy, którą miałem na dzisiaj, ale coś odwlecze, to nie uciecze. Widzimy się już niebawem. Będziemy fajne rzeczy robić, będziemy wymieniać przekładnię kątową w A3, będziemy składać chyba siódemkę, którą mam na plecach, będziemy składać A6, będziemy składać A3 kolejną. Będzie się działo, oj, będzie się działo. Zapraszam was serdecznie.
Kurde, no gościu, ja chcę jechać do tyłu, no. Wypierdalaj mi stąd. Dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio. Zapowiadałem wam długi weekend. W każdym razie ten długi weekend ograniczony został do jednego dnia. Dzisiaj pracujemy tak na pół gwizdka. Widzicie, mam może nie pół na pół gwizdka, mam tu jednego, a tam drugiego pomagiera. Natomiast wydania, roszady, transporty i kontynuacja tego, co się działo w środę. W środę widzieliście, kończyłem delikatnym wykładem. Jak widzicie za mną A6 C6, tam był błąd pneumatyki, pneumatyka naprawiona. Znowu się gromadzą samochody. Dwa srebrne obok siebie. A piątka, gromadzimy części, żeby przystąpić do kolejnego etapu składania. A trójka. Na trójce zaczynamy za chwilę wymieniać przekładnię kątową. Padło, że próbujemy to zrobić. Tyle. Także od tego zaczynamy. No i jak widzicie na lawetce przywiozłem ma siódemkę, do której kiedyś składałem zderzak. Przywiozłem ją do siebie, ponieważ trzeba tu zrobić tak. Przewody tylnych lamp trzeba ogarnąć, złożyć przód, zrobić lampy, żeby to świeciło, jednostka, pasy i takie tam pierdoły. Powiedziałem, że nie robię tego na wyjazdach, bo no, zabraknie mi jednej rzeczy i że wszystko stoi. Dlatego powiedziałem, że mogę to wziąć do siebie, zrobić, zejdzie 2-3 dni. Bo tak zejdzie, będziemy mieli kolejny bardzo fajny samochodzik. Także już teraz nie przedłużam tej swojej przemowy, bierzemy się pracy, także teraz rozładunek A7.
No, trochę się pokręcił, trochę połaził, coś tam rozpakował i znowu gdzieś jedzie. Moi mili, jak to powiedziałem, już mamy długi weekend, są takie prace porządkowe, organizacyjne. My dzisiaj tak nie braliśmy się za te czerwone Audi i przekładnię kątową, za wymianę tej przekładni kątowej, ponieważ było ryzyko, że zaczniemy, nie skończymy i będzie stało, zajmowało kanał przez piątek, sobotę, niedzielę, no i poniedziałek. Wobec tego lepiej już w poniedziałek od samego rana zacząć, zrobić jednego dnia, bo to jest wszystko do zrobienia jednego dnia. Taka padła decyzja, w międzyczasie został złożony zderzaczek do tej czwórki przedniej, także już na wszystkich nowych, ładnych elementach. To też taka decyzja padła, żeby po prostu pan blacharz miał kompletny zderzak do pasowania tego samochodu, żeby nie było takiej sytuacji, że coś tam było obtarte, zniszczone i tak dalej. Nie, po prostu ma konkretny zderzak, jedno czemu nie założyć, to sierpo na błotnik, tam trzeba kupić specjalne spinki, które już jak widzę przy próbie wypinania się oczywiście psują i korzystając z tego, z tych wszystkich okoliczności, o których wam tutaj powiedziałem, postanowiłem pojechać jeszcze odebrać dzisiaj piątkę. Pogoda burzowa, co prawda powinienem założyć ten zderzak w piątce. Dlaczego ten zderzak został odpięty? Ano dlatego, że mimo tego, że zostało wszystko bardziej dobrze zakodowane, był problem z hakiem. Najpierw był brak zasilania na zacisku 30. Znalazłem i faktycznie to, że moja piątka miała przygotowanie do haka, to jest jedno. Natomiast drugie jest to, że po prostu ta piątka jest z Ameryki, a przygotowanie do haka w Ameryce jest inne niż przygotowanie do haka w Europie. Brakowało jednego plusa, na razie to zlutowałem, brałem odpowiednią parametryzację, czyli taką do piątki. No i przy próbie nastaw podstawowych był problem, że komunikat, który wyskoczył, który uniemożliwił przeprowadzenie tych nastaw podstawowych, brzmiał stycznik na trzpieniu blokującym hak przerwa. No i jego budowa była bardzo ciekawa, bo dochodziły do niego trzy przewody. Ja to na początku nie zauważyłem. Ja zauważyłem, że dochodzą do niego dwa przewody. Tak myślałem. Sprawdziłem te przewody między sterownikiem a tym stycznikiem, czyli tam, gdzie idzie podłączone, gdzie to jest, tam jest generalnie przejście. Mówię, okej, fajnie. Patrzę tam, rozebrałem tak, nie było zaklikane. Dobra, kurde, może ma być zaklikane, tak? Mimo tego, że ja go zaklikałem tam na siłę, tak, na takim patenciku, po prostu hak tak włożyłem, żeby to było zaklikane, no to się okazało, że i tak nie ma przejścia przez ten stycznik. No i zacząłem, mówię, kurczę, Przerw, tam był komunikat, że stycznik trzpienia blokującego przerwa. Dokładnie to tak. No i tak zacząłem kminić, jak on działa. Przecież on działa na zasadzie przerwa, styka, przerwa, styka. Nie powinno być problemu. Jak się okazało, wcale tak nie działało. On działał taki jednopozycyjny, czy tam pokazywał dwa stany. Złącz załącz też pokazuje dwa stany, ale tutaj była jeszcze diagnoza, czy w jakiej pozycji on jest, czyli czy jest w stanie, czy nie. Dlaczego? Dlatego, że on tak naprawdę pozycyjny i miał dwa piny na wyjściu i jeden pin na wejściu, czyli w zależności od tego, gdzie była jego pozycja, to na jednym lub drugim pinie wychodził, pojawiał się sygnał. Taka ciekawostka, czyli tak naprawdę był trzypinowy, ten stycznik był trzypinowy, a nie dwupinowy. Całe życie człowiek uczy. Znaczy ja widziałem takie styczniki, nie skojarzyłem tego. Nie dopiero teraz, jak to analizuję, jak potem wcześniej przeanalizowałem, to jest skojarzyłem. Natomiast co chciałem wam jeszcze powiedzieć? Sytuacja była taka, że sprawdziłem sobie na wejściu do tego stycznika powinna być masa. Tej masy nie było. Mówię, dobra, no wyciągnę pin, włożę coś na hama, podłączę gdzieś tam pod jakąś śrubkę, żeby masa była i zobaczę, czy przejdzie procedurę kalibracji na kartę. Ja, słuchajcie, wkładam te wyjmaki do pinów, ciągnę za przewodzik delikatnie. A ten przewodzik mi w ręku został, patrzę, a on jest zapuszczawy. On została się wilgoć, ten przewodzik się przerwał, zepsuł się. Faktycznie była przerwa na tym sterolu, na tym styczniku, bo minus wchodził, tak naprawdę nie wchodził, ale też nie wychodził. Znaczy, sygnał do niego szedł, nie dochodził, bo był kabel przerwany i bo w rezultacie czego nie wychodził. Czyli była przerwa. Dzięki temu okazało się, że stycznik jest prawidłowy, ale problem jest z wiązką. Naprawiałem tą wiązkę, mówię, dobra, okej, przechodzimy do procesu kalibracji, do nastawny stałego. Nastawny niby przeszło, ale nie działa, nie świeci lampeczka przy haku, nie działa ten guziczek. Mówię, no dobra, to zaczynamy rezać wiązkę. No i tak zacząłem to robić, to się okazało, że już znalazłem pierwszą rozróżę. Także co ciekawe, wiązka do haka, do zasilania i ta do haka, która idzie na hak, to są jedyne dwie wiązki, których ja nie robiłem. Tylko po prostu były w aucie, a tam drugą tylko kupiłem. Wszystko trzeba sprawdzać. Na szczęście doszedłem w miarę szybko, ale niestety magnety samochód. A jak widzicie, zaczyna padać deszcz. Dobrze schowałem więc. Tak, trzymajcie kciuki, żeby nie padało, bo właśnie zaczyna padać. Kurczę, no żeby mi tylko dało zapakować, ja bym za bardzo nie musiał z bokiem, żeby by dało zapakować tam piątkę. Nie będę ich zostawiał, bo może się tak uda, że po prostu zostawiam od razu do lakiernika. Ale to po długim weekendzie. Bardzo długi weekend, który będzie trwał sobotę i niedzielę tak naprawdę. Ale jest co robić, tak? Trzeba robić tyle.
Oto one. A piątka, kurde, akurat zaczyna padać deszcz, także nie ma za dużo co oglądać. I Q3, która wjeżdża, może nie na czas, na miejsce piątki, ale oj, no ładnie jest, kurde. Teraz te szczeliny są takie, jak być powinny. No i tutaj.
I tutaj można trochę maseczkę troszeczkę do tyłu, ale to już ja wyreguluję już po swojemu. Pytanie, czy tu mam jeszcze szczelinę. Tak, mam szczelinę, mam z czego regulować. I tu też jest, no nic, elegancko. Tu równiutko. Zobaczcie sobie nad lampą z jednej strony, z drugiej strony. Tutaj tą lampę można na końcu podnieść. O tu. Tu ją się troszkę podniesie, będzie ładniejsza szczelina, ale to jest już kosmetyka, a do zderzaczka wszystko jest ładnie. Odbieramy. Jak słyszycie, co tu się z deszczem dzieje, także ładuję to na lawetę i spierniczam. Kurczę, no jestem tutaj 10 minut za późno. Tako jest, załadowane. Była tragedia tutaj, burza z piorunami. Ja w trakcie tej burzy ładowałem samochód, no ale jak widzicie, zakończyło się to sukcesem. Ruszamy w drogę. Trzymajcie kciuki za szczęśliwą drogę. Jak załadowałem, to trochę się zelżało, co nie zmienia faktu, że i tak jest przerąbane. Co on tu ten pan Custom narobił, no? Znowu rozebrał Q5. Panie Customie, dlaczego ta Q5 jest rozebrana? A słuchajcie, drodzy widzowie, tu jest taka sytuacja, że znalazłem usterkę, drobną usterkę w tylnym haku. Tu był wyrwany kabelek. Już nie pamiętam, czy wam o tym mówiłem, czy nie mówiłem. Chyba wam o tym mówiłem. Hak nie chciał przejść na staw podstawowych. Przyczyną tego, że nie chciał przejść na staw podstawowych, było, tutaj jest taki stycznik, tu jest taki trzpień blokujący, na tym trzpieniu blokującym jest stycznik. Tenże stycznik właśnie, była informacja, że jest przerwa w tym styczniku, czyli nie działa on prawidłowo. Ok, zdjąłem hak, rozebrałem, zajrzałem tam i tak dalej, wygląda wszystko, że jest dobrze. Ok, mówię, dobra, no to cóż, damy mu na hama taki sygnał, jak komputer chce, zobaczymy, czy przejdzie na stawy podstawowe. No i jak chciałem wyciągnąć przewód, żeby tutaj dać mu na hama coś, czyli wpiąć przewodzik z odpowiednim plusem bądź minusem, tu akurat był minus w tym przypadku, ten przewodzik został mi w ręku, po prostu gdzieś tu nawet ten pin leży, gdzieś go tu widziałem. O jest, patrzcie. Pin po prostu był urwany, zgnieciony, o jak widzicie, zgnieciony i urwany. No i przez to faktycznie była przerwa w wiązce tego czujnika. Ok, naprawiłem, dałem odpowiednią parametryzację, zrobiłem nastawy podstawowe. Jak nie działał włącznik, tak włącznik nie działał. Mówię, dobra, szukamy dalej. Słuchajcie, zacząłem przedzwaniać wiązkę i tutaj w tej czerwonej kostce powinienem mieć piny 1, 3, 4, 8. A tutaj mamy tak 10, ktoś odwrotnie to wpiął. <laughs> Patrzcie. Jest na ósemkę, jakby była tutaj, no dokładnie, ktoś robił tą wiązkę i odwrotnie wpił te piny. Jedynka to jest odpowiednik piątki, czyli powinno być to żółte w piąte wie. No, ja już wszystko widzę. Kolory się zgadzają, bo tak, jeden powinien być, nie no, szary, szaro, żółty. No to ta wiązka jest robiona ewidentnie, no ktoś tam się pomylił. To jest wiązka, którą kupiłem, tak swoją drogą, a nie robiłem, także no znalazłem w niej już kolejny błąd. Kolejnym błędem jest to, że we włączniczku nie było kabelka do podświetlenia włączniczka. <laughs> Oczywiście tak nie może zostać, to będzie zamontowane. Za chwilę przechodzimy do przedzwonienia wiązki w Q5, a ja jeszcze mam dla Was słowo na temat tego, co wczoraj się stało za piątką, bo jechałem sobie, zrobiłem zdjęcie po załadowaniu, wysłałem do lakiernika, z którym tam, mam nadzieję, będziemy współpracować. No i kurczę, godzina chyba 21, dzwoni do mnie. No kiedy możesz, kiedy tą Q5 będziesz tam miał u siebie, podjechał, zobaczyłem, mówię, słuchaj, Ja za 10 minut jakby co mogę być u ciebie z nią. No to mówi, przyjeżdżaj. Przyjechałem, zobaczyliśmy, dogadaliśmy szczegóły, zostawiliśmy. Me gusta. Za 10 dni auto ma być zrobione. Czy będzie? Zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Dobra. Przechodzimy do zrobienia. No ja znalazłem przyczynę. Po prostu ktoś połączył, pomylił rzędy, nie w te rzędy wpiął kable, dlatego ten mój włączniczek nie działał. Mam nadzieję, że będzie działać. Trzymajcie kciuki, bo jak to będzie działać, składamy cały tył. Tu nie będziemy raczej do niego zaglądać. Czy tak będzie? No to za chwilę się o wszystkim przekonamy. Podłączone, chyba mamy to. Nie wiem, dlaczego się jeszcze nie chce otworzyć ten hak. Coś mi tu miga. Znowu jest jeszcze jakiś błąd. Może zapłon trzeba włączyć. A może silnik musi być odpalony, nie wiem. O. Jest lepiej, ale jeszcze nie jest dobrze. Może trzeba odpalić go, co? Jeszcze coś. Komputer mówi, że jest przerwa na nacisku 30, czyli prawdopodobnie to moje zdrutowanie tutaj coś jest, coś się wytentegowało. O, chyba teraz. Patrz, k***a. Ha! Tak jest! Uwaga. Aha, czyli jego się nie... Czyli trzeba go ręcznie. Ja pierdzielę. Dobra, jest sukces. Hehe, składamy tył. No i trzeba te kabelki tutaj zrobić, także ja sobie złożę na razie zderzak, ale jaja. Ale się cieszę, hehe. Jeszcze raz, cyk. Tada! Kurde. Tada! Dobra.